Szanowna Pani Dyrektor, droga wychowawczyni, drodzy nauczyciele, pracownicy szkoły, kochani rodzice, koleżanki i koledzy. Nadszedł czas naszego pożegnania. Rozstajemy się po 8 wspólnie spędzonych latach. Latach bogatych w radości, sukcesy, ale również smutki i porażki. Dziś kończy się pewien etap w naszym życiu. Przed nami nowa szkoła, nowi koledzy, nauczyciele i nowe wyzwania. Długo czekaliśmy na ten moment. Jednak serce tak dziwnie kołacze, mgła oczy zasłania. Może też dlatego, że dzisiejsze pożegnanie jest inne niż w ubiegłych latach. Inne niż byśmy chcieli. Dziękujemy pani dyrektor za wsparcie i cierpliwość, za wyrozumiałość, na którą mogliśmy liczyć w trudnych chwilach. Dziękujemy nauczycielom za dobro, piękno i prawdę. Dziękujemy za wiedzę i rozbudzenie w nas ciekawości świata. Za poświęcony nam czas, za długie wieczorne godziny spędzone nad naszymi sprawdzianami i kartkówkami. Zdajemy sobie sprawę, że często byliśmy dla Was ciężarem, sprawialiśmy kłopoty, przepraszamy za wszystkie te przykre chwile. Mamy nadzieję, że zapomnicie o naszych błędach, a w pamięci Waszej zapadną tylko te dobre chwile. Dziękujemy wszystkim pracownikom szkoły, pani sekretarce za wszelkie prace administracyjne, paniom kucharkom za pyszne obiady, paniom sprzątaczkom za czystość w szkole, paniom woźnym za utrzymywanie porządku i stawianie nas czasem do pionu, palaczom za ciepło podczas chłodnych dni. Dziękujemy rodzicom za miłość, za to, że znoszą nasze humory i porażki, za to, że przypominają, co w życiu jest najważniejsze. Niestety, kochani rodzice, nie możemy wam obiecać, że od tej chwili skończą się wszystkie kłopoty, ale wiemy na pewno, że razem potrafimy je przezwyciężyć. Dziękujemy również naszym młodszym koleżankom i kolegom za każdą mile spędzoną chwilę, za każdą pomocną dłoń. Szczególne podziękowania chcielibyśmy złożyć naszej wychowawczyni pani Barbarze Baranieckiej, która przez ostatnie 2 lata była naszym przewodnikiem, pomagała nam odkrywać nasze mocne strony, cieszyła się z naszych sukcesów, a w trudnych chwilach zawsze nas wspierała. Dziękujemy za cenne lekcje wychowania, za każdą radę, chwilę rozmowy i pani uśmiech. To nasze ostatnie spotkanie w takiej roli w murach tej szkoły. Za chwilę bowiem staniemy się jej absolwentami. Wchodzimy w nowy etap naszego życia, lecz na zawsze zapadnie nam w pamięć ta szkoła. Już dziś jesteśmy pewni, że będziemy tęsknić. Tęsknić do gwarnych korytarzy naszych ławek, a przede wszystkim do przyjaciół, których tu spotkaliśmy. Wierzymy, że przyjaźnie, które rozpoczęły się w naszej szkole, będą trwać wiecznie. Jako absolwenci życzymy całemu gronu pedagogicznemu wielu sukcesów w pracy, siły, wytrwałości i pasji. Rodzicom, by nie zniechęcali się naszymi porażkami i doceniali nasze nawet najmniejsze sukcesy. Pracownikom szkoły, aby uczniowie byli dla nich zawsze życzliwi i nie sprawiali kłopotów. Młodszym koleżankom i kolegom życzymy, aby mogli wrócić we wrześniu do szkoły, kontynuować naukę i móc spotykać się codziennie ze swoimi szkolnymi koleżankami i kolegami. Kierujcie się zawsze w życiu mottem: szukać prawdy, kochać piękno, chcieć dobra, czynić najlepsze. To zadanie i cel człowieka. Dziękujemy za uwagę. Klasa 8.